Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, nietypowy vlog, poniekąd związany z desantem. Wczoraj, 29 maja, niewielu z Was pewnie wie, wczoraj obchodziliśmy Dzień Weteranów Misji Zagranicznych Wojska Polskiego. I wczoraj na stronie Klubu Byłych Żołnierzy Wojsk Powietrzno-Desantowych na Facebooku odezwał się do nas generał Roman Polko, który przekazał nam taką informację. Słuchajcie. Drodzy koledzy spadochroniarze, w dniu Święta Weterana dotarła do mnie wiadomość, że MON, prawdopodobnie w uznaniu zasług 6. Powietrzno-Desantowej w realizacji misji poza granicami kraju, tutaj generał wymienił Bośnia, Kosowo, Irak, Afganistan, planuje likwidację tej elitarnej jednostki. O likwidacji etatów biurokratów z krakowskiego korpusu nie słyszałem, pisze dalej generał Polko. To nie jest ponury żart, tylko próba likwidacji elity Wojska Polskiego. Nawet moja córka nie potrafi tego zrozumieć i się wydziera z tego powodu. Dalej generał Polko pisze tak. Osobiście przeżywam déjà vu. W 2000 roku były podobne plany likwidacji Gromu. Nie wiem, komu zależy na likwidacji elit, ale wiem, że jako żołnierze elitarnej szóstki musimy walczyć o tę jednostkę, ponieważ cała operacja obliczona jest na ciche usunięcie elity polskiego wojska w cień. Nie można pozwolić, aby ten akt dywersji się powiódł. Ze spadochroniarskim pozdrowieniem, Roman Polko, żołnierz szóstki w latach 1996-2000. No słuchajcie, no ta informacja była dla nas generalnie, dla większości z nas, takim kopem w twarz. Potem oczywiście się okazało, że takie głosy się już pokazywały w zeszłym roku. Gdzieś tam ktoś usłyszał, że takie plany były. Ktoś gdzieś coś już o tym słyszał, że coś takiego może mieć miejsce. Ale słuchajcie, gdzieś głosy i tak dalej, a oficjalne, można powiedzieć, dokumenty Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, to jest jednak zasadnicza różnica. Dlaczego mówię tutaj o oficjalnych dokumentach? Otóż poprosiłem wczoraj pana generała Polko o to, żeby napisał coś bardziej konkretnie, żeby powiedział, kto ma takie pomysły, jak to ma wyglądać, o co tu w ogóle chodzi. No i na moją prośbę pan generał Polko, słuchajcie, Przesłał mi na maila dokument. Wersję roboczą, słuchajcie, prawdopodobnie dokumentu, który nazywa się w ten sposób. Koncepcja integracji 25. Brygady Kawalerii Powietrznej z 6. Brygadą Powietrzno-Desantową w 1. Brygadę Powietrzno-Manewrową. To jest dokument, na którym widnieją miejsca na podpisy szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, pana generała Mieczysława Cieniucha, który ma zatwierdzić tą koncepcję, oraz człowieka, który to stworzył, który odpowiadał za stworzenie tego dokumentu, czyli szefa Zarządu Planowania Operacyjnego generała brygady Leszka Surawskiego. Dokument powstał w maju 2012 roku, czyli teraz. Podkreślam, że ten dokument, który dostałem mailem, nie jestem w stanie ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że ten dokument jest dokumentem oficjalnym, skończonym i tak dalej. Tak samo jak podejrzewam, nie jest w stanie tego powiedzieć na 100% generał Polko. Tutaj trzeba być konkretnym. Taki dokument dostałem. Co w tym dokumencie można znaleźć? Słuchajcie. W dokumencie tym pomysłodawcy ze Sztabu Generalnego Wojska Polskiego piszą, że co jest celem planowanych zmian? Celem planowanej integracji brygad aeromobilnych jest dostosowanie struktur składu bojowego, uzbrojenia i wyposażenia jednostek bla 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 do wykonywania zadań, wykonywania celów NATO, do procedury wsparcia działań antyterrorystycznych, czyli takie ogólne pierdzielenie. Czyli rozumiem, że teraz brygady nie są w stanie, tak, wykonywać tychże zadań. Nie wiem. Konieczność tą integracji 6. Brygady z 25. Brygadą Kawalerii Powietrznej tłumaczą nowymi wyzwaniami wynikającymi z doświadczeń nabytych podczas misji zagranicznych oraz potrzebą ciągłego unowocześniania środków walki oraz doskonalenia struktur dowodzenia. Że po tej transformacji nowy związek taktyczny będzie zdolny poprzez efekt synergii, słuchajcie, do prowadzenia szerszego niż dotychczas spektrum zadań bojowych.
Ja chciałbym tylko zapytać się panów generałów ze Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, dlaczego działają w sumie w kierunku przeciwnym niż działają wszystkie znaczące cokolwiek armie świata. Przypominam, armia amerykańska w programie swoich reform, które mają trwać na przestrzeni lat, trwają już od jakiegoś czasu, ale zdaje się do 2020 roku, zmieniają koncepcję działania dużych związków taktycznych na rzecz zmniejszenia tychże związków, że wszystkie odchodzi się generalnie od dużych związków taktycznych, dywizyjnych, połączonych grupy armii i tak dalej, na rzecz właśnie mniejszych rzeczy. Jednostki powietrzno-desantowe w Stanach Zjednoczonych będą działały cały czas jako oczywiście dywizje, no bo tam jest jednak armia jest większa, ale nie ma żadnej integracji poszczególnych jednostek. No chyba wiadomo, że koncepcja nowych sił zbrojnych w Polsce od lat zakładała nacisk na szybkie, mobilne jednostki, niewielkie, dobrze wyszkolone, a no, doświadczenie pokazuje lat, doświadczenie historyczne, że bardziej mobilne są inaczej. No. Kto wpierdzielił Goliatowi? Dawid, prawda? Dlaczego? Dlatego, że był mały i szybki i cwany. A robienie z dwóch brygad aeromobilnych jednego większego molocha, no chyba się mija z celem. Przypominam, że armia rosyjska również jest w tej chwili od paru lat, od 2007 roku, w głębokiej, że tak powiem, restrukturyzacji swoich związków taktycznych i tak dalej. I tam też nie tworzy się większych związków taktycznych, tylko rozbija się większe związki na mniejsze. Mówię tu konkretnie o siłach powietrzno-desantowych. Tam robią rzeczy, wprowadzają rzeczy odwrotne niż u nas są tutaj, widzę, zaplanowane. Trzeba pamiętać jeszcze jedną rzecz. Wczoraj czytałem wywiad z 2009 roku z jednym z wysokich oficerów 25. Brygady Kawalerii Powietrznej, który jasno mówił, że cała koncepcja działań rozwoju sił aeromobilnych w Polsce polega na ścisłej specjalizacji oddzielnie 25. Brygady Kawalerii Powietrznej i oddzielnie 6. Brygady Powietrzno-Desantowej.
Brygada powietrzno-desantowa ma swoje zadania, kawaleria powietrzna swoje. Brygada desantowa ma batalion powietrzno-desantowy, który zdobywa ewentualnie w czasie jakiegoś konfliktu zbrojnego teren na zapleczu przeciwnika desantem spadochronowym. Potem przylatuje kolejny batalion już cięższy, ciężej wyposażony, też się desantuje na spadochronach, a potem przylatuje trzeci batalion desantowo-szturmowy, który już z ciężkim sprzętem ląduje na zdobytych, powiedzmy, lotniskach, na zdobytych, tam gdzie zdobyty został teren przez te poprzednie bataliony. Tu są jasne sytuacje. Niestety od pewnego czasu pokazywały się, czytałem na różnych forach militarnych głosy oficerów ze Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, które sugerowały, że już desanty powietrzne nie mają przyszłości. No, albo jest takie nasycenie środkami przeciwlotniczymi w Europie i w ogóle, albo to, albo tamto, albo sramto. No, przede wszystkim, jeżeli się mówi, że Wojsko Polskie będzie wykonywało jednak większość misji za granicami naszego kraju, najczęściej w krajach trzeciego świata, misji natowskich bądź Unii Europejskiej, co <laughs> śmieszne akurat, no to ja bym tam na takie nasycenie środkami przeciwlotniczymi nie liczył. Poza tym wyobraźcie sobie, że no, te zadania operacyjne wojsk powietrzno-desantowych też nie byłyby planowane przez kretynów, no chyba że u nas przez sztab generalny. I działania przeprowadzane desantowe są dopiero przeprowadzane wtedy, kiedy wyeliminuje się środki obrony powietrznej przeciwnika. Także tutaj, że nagle przestaną być potrzebni spadochroniarze, ja bym na to nie liczył. Ale żeby była jasna sprawa, słuchajcie, w tej koncepcji, którą przesłał generał Polko, oczywiście nie jest nic powiedziane, że zostaną zlikwidowane <clears throat> bataliony powietrzno-desantowe bądź desantowo-szturmowe 6. Brygady. Znaczy one zostaną zlikwidowane, ale jako jednostki pozostaną. Chodzi tylko o to, że przestanie istnieć 6. Brygada. O to chodzi. To jest przestanie istnieć i będzie, tak jak mówię, zarządzana gdzieś przez kogoś z dowództwa tego większego związku. Czyli straci na swojej szybkości, mobilności i tak dalej. Bataliony, które są, bataliony bojowe, one według tej koncepcji mają zostać.